Jak się czujesz przede wszystkim?
Teraz już dobrze, no tak jak mówię, to, to, to było totalnie nowe doświadczenie, przyjęcie tych ciosów, bo nigdy tych, taki, tych, tych ciosów takich naprawdę nie przyjąłem, bo wszystkie sparingi miałem w, w kasku. Dziwne uczucie, ale tak jak widzisz teraz już po mnie, no to tak doszedłem do siebie i w sumie jestem <laughs> zadowolony, że w końcu coś przyjąłem i, i mogę iść dalej, no bo w tych treningach ze sztukami sportów walki mam do czynienia trzy miesiące w życiu, to jest bardzo mało. Roger był bardziej doświadczonym zawodnikiem, był dużo cięższy. Wykorzystał to, ja starałem się wykorzystać te swoje, swoje nogi, początkowo to się udawało, popełniłem błąd, myślę, w momencie, gdy już przyjąłem ten pierwszy cios, powinienem albo się skleić do Rogera, albo po prostu uciec, a ja stanąłem, no tak jak mówię, no było to dla mnie takie, takie nowe uczucie i, i, no i zabrakło mi się przede wszystkim tego doświadczenia.
No, no bo wyglądało to dosyć, no naprawdę ja jak to oglądałem na żywo, to złapałem się wręcz za głowę, bo on wydawało się, jakby jedną ręką trzymał, przytrzymał twoją głowę i drugą cały czas uderzał. Czy ty w ogóle jakby skojarzyłeś, co się działo wtedy, czy...
Znaczy tak się wszystko szybko działo, ale mam wrażenie, że mi nawet nie odcięło, bo tak jak już sędzia przerwał walkę, no to od razu już wiedziałem, gdzie jestem i, i tak dalej.
Okej.
No mówię, no to było tak jak dziecko uczy się chodzić, no to ja pierwsze kroki w tych sportach walki stawiam i no i jak to się mówi, że zawsze trzeba to frycowe, tak, zapłacić. I, i tutaj, tak jak mówię, jeszcze rywala miałem, no z takiej myślę wyższej półki, no bo Roger widzimy jak wygląda, że jest nabity jak kabanos i, i, i w tych sportach walki jest dużo dłużej. No i faworyt wygrał, no.
Planujesz kontynuację, czy nie?
Zobaczymy po prostu. Na razie, na razie będziemy mieć święta Sylwestra. Nad... <laughs> Odpocznę trochę, a co będzie dalej zobaczymy. Na pewno będę trenował dalej z trenerem, bo, bo jest to fajne, tak jak mówiłem w wielu wywiadach, że to kształtuje i, i, i ducha, i charakter, i, i ciało się staje mocniejsze, więc same plusy, zęby całe. Jedziemy do przodu.